Zostałem wywołany i poproszony przez Was w komentarzach, żeby odnieść się do tematu wprowadzenia podatku od samochodu spalinowego, który ma wejść no, prawdopodobnie wkrótce od przyszłego roku, albo tam według różnych źródeł od dwa tysiące dwudziestego szóstego. I ludzie ogólnie w internecie strasznie panikują. Powstały jakieś kalkulatory, yy, właśnie yy, jaki będzie yy, wysoki ten podatek yy, na podstawie właśnie rocznika samochodu, czy tam jakiejś normy spalania, euro. I powstały takie kalkulatory, każdy z tych kalkulatorów wylicza inną y, sumę, inną kwotę. I ludzie zwariowali, bo mają jakieś stare samochody, dwudziestoparoletnie, dwudziestopięcioletnie, trzydziestoletnie, czy nawet niektórzy starsze. I na przykład posiadacze też Polonezów według tych kalkulatorów rocznie będą musieli zapłacić tam chyba sześć czy siedem tysięcy złotych. I to tylko rocznie i co roku oczywiście płacąc. No i oczywiście wielka afera, wszyscy ludzie yy, w komentarzach na Facebooku, na YouTubie po prostu zwariowali. Oczywiście jest to kolejny temat zastępczy, żeby ludzie tylko tym się interesowali i tym się zajmowali. Czy jest sens panikować, czy nie? I tak i nie. Yy, Jest sens panikować, bo i tak to kiedyś wprowadzą. Ci nowi eurokomuniści wprowadzą wszystkie różne utrudnienia, tylko już nie pod czerwoną flagą, tylko pod niebieską z gwiazdkami. A czy jest sens panikować, że to będzie kosztowało sześć czy siedem tysięcy, czy tam według niektórych <laughs> jakieś mają, nie wiem, amerykańskie samochody, będą musieli płacić sto tysięcy <laughs> według tych kalkulatorów rocznie, albo tam kilkadziesiąt tysięcy rocznie. No na pewno ten podatek będzie wysoki, ale jeszcze, jeszcze nawet w ogóle nie wiadomo jakiej, jakiej wysokości będzie, bo to dotyczy na razie jakiejś starej ustawy. Nie ma na razie w ogóle żadnej nowej ustawy, tylko dotyczy to jakiejś starej ustawy, starego projektu, który miał tam być zaprezentowany w dwa tysiące piątym czy dwa tysiące szóstym roku, z tego co gdzieś tam wyczytałem w internecie. Na razie nie ma jeszcze tego oficjalnie, ale i tak zostanie to wprowadzone i jak również kiedyś zostanie również wprowadzony podatek katastralny od nieruchomości, od mieszkań, od domów. I co ja mogę Wam powiedzieć? Albo w końcu się zorganizujecie, jak wasi ojcowie, dziadkowie, i zacznie, zaczniecie robić strajki, manifestacje, zadymy, albo będziecie ruchani w dupsko do końca życia. Kupiliście samochód, zapłaciliście podatek, płacicie podatek, yy, akcyzę yy, w paliwie, a jeszcze będą chcieli Wam docisnąć, żebyście jeszcze płacili yy, podatek co roku od samochodu spalinowego. I to wszystko jest wymyślone nie po to, yy, żeby to była ekologia, że dla ekologii, bo mają wejść elektryki. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ludzie stare samochody zezłomowali i kupowali nowe. Elektryki oczywiście, czy hybrydy. Bo w normalnym świecie, czy w normalnym ustroju, bo Unia Europejska i Europa to nie jest normalny ustrój, tylko to jest ustrój, no, zamordystyczny.
W normalnym właśnie, mówię, kraju ustroju to powinno być tak, jak z mieszkaniami czy z domami. Jeśli został wybudowany jakiś dom, powiedzmy przed wojną, przedwojenny dom, czy nawet niektóre domy, yy, nie wiem, w dziewiętnastym wieku powstały jakieś kamienice, przypuśćmy, tak? Czy po wojnie, nie wiem, lata czterdzieste, pięćdziesiąte, tak? I ten dom istnieje do dzisiaj, no to bardzo dobrze. Yy, to bardzo dobrze, że istnieje ten dom i można w nim mieszkać. Ale i, i uważam, że jako ludzkość, która się rozwija i jeśli został wyprodukowany jakiś samochód, przypuśćmy Polonez czterdzieści lat temu, trzydzieści pięć lat temu, trzydzieści lat temu, czy dwadzieścia parę lat temu, tak? To bardzo dobrze. Niech on istnieje, jeździ aż do skutku, aż się rozpadnie, tak? I przestanie spełniać właśnie jakieś bezpiecz- normy bezpieczeństwa, przestanie przechodzić przegląd. No chyba że ktoś będzie go regularnie sobie serwisował, tak? I tak samo, póki dom się nie zawali, nie zawali się dach, nie zawalą się ściany, cegły, podłoga czy piętro, to ten dom niech stoi i niech ludzie sobie w nim mieszkają i z niego korzystają, prawda? Natomiast według tych polityków i rządzących, to samochody trzeba jak najprędzej wymieniać. To właśnie jest do góry nogami ten pogląd, że nie, że samochód już kupiłeś i dbasz o niego, yy, to musisz go po prostu wymienić, kupić coś nowego. No, to nie jest dla żadnej ekologii. To nie jest dla żadnej ekologii. Gdyby to miało być dla ekologii, to by wprowadzono jakieś prawo, żeby te samochody spalały mniej paliwa, czy wy, wydobywały mniejsze te spaliny do atmosfery, czy tam dwutlenek węgla, tak? To by wprowadzono, że jest obowiązek zainstalowania w samochodzie jakiegoś filtra, czy tam jakiegoś, no, no czegoś tam, co by to te normy, no, właśnie zmniejszało, że samochód by nie wydobywał tego syfu, świństwa tyle, bo to jest przecież do zrobienia przeróbkę, czyli zażądać przeróbki samochodu, ale nie, nikt czegoś takiego nie wprowadzi, tylko podatek tak wysoki, żeby ludziom się nie opłacało posiadać samochodu i żeby go zazomował i kupił nowego elektryka lub inna po prostu yy, możliwość, żeby po prostu samochody miały tylko osoby najbogatsze, a wszyscy inni jeździli zbiorową komunikacją, tak zwany zbiorką. Nie lubię tego określenia, ale lubię, ludzie piszą na Facebooku zbiorką. Zbiorowa komunikacja, czyli żeby jeździli tramwajami, autobusami, pociągami. No, żeby bydło wepchnąć tylko do wagonów albo do autobusów, a tylko najbogatsi, żeby mogli właśnie poruszać się samochodami, czyli tak jak było dawniej. Ogólnie wszystko to też jest robione, żeby najbogatszych, czy, czy nie było zbyt dużo bogatych ludzi, czyli też podatek, podatek katastralny od mieszkań, od domów, żeby nie było, że każdy ma dzisiaj dom i sobie może z tego zarabiać, yy, wynajmować komuś, czy mieć po prostu specja- yy, spokojne swoje lokum. No to wszystko jest po to robione. To nie jest po nic innego. Gospodarka Powinna się rozwijać w inny sposób, nie, że wymuszają na nas na kupowaniu nowych samochodów, tylko powinni teraz właśnie inne wynalazki wprowadzić, które ludzie by kupowali. No samochody my już prawie wszyscy mamy, tak? Tak jak i ludzie są wybudowane już domy, tyle ile powiedzmy trzeba, oczywiście wiadomo, powstają nowe samochody, też powstają nowe, tak? No ale już jest taka ilość tego, ile ludzie potrzebują, tak? Teraz niech coś nowego wymyślą, żeby ludzie kupowali, żeby gospodarka się nakręcała. Przecież podobno miały być osobowe drony. Tak, z czteroma śmigłami po każdej stronie. I miało to już wejść w dwa tysiące dwudziestym roku, ale coś kurde już dwa tysiące dwudziesty czwarty już tutaj za rogiem i nie ma tych latających dronów, tak? Przecież można wpisać sobie, jak ci ktoś o tym jeszcze nie słyszał, no. Są te drony już prototypy. Przecież to już dawno powinno wejść. Oczywiście wiadomo, zawsze na początku byłyby wypadki, bo któreś śmigło by, <laughs> nie, nie wiem, nie domogłoby, silniczek padł i na przykład trzy śmigła by nie wiadomo, czy by utrzymały taki pojazd i wypad, wypadek byłby, człowiek by razem z tym dronem poleciał, byłby wypadek, no ale niech to zostanie wdrażane w jakiś sposób, tak? No, niech w ten sposób zarabiają od ludzi. Ale nie, po prostu oni mają widocznie jakiś inny plan, o którym nam nie mówią w mediach i nie powiedzą. Nowy porządek świata, oni nam nie powiedzą, co oni chcą zrobić, ale prawdopodobnie tak ludzie się domyślają, że yy, nie będziesz miał nic, a i tak będziesz szczęśliwy. Czyli samochody tylko dla najbogatszych i to tylko elektryki, yy, mieszkania nie na własność, podatek katastralny, mieszkania później zostaną znacjonalizowane, przejęte przez państwa. No i w takim kierunku prawdopodobnie to zmierza, żeby nie było ludzi bogatych, wpływowych, tylko rządzić mają rządy, a nie ludzie bogaci, milionerzy, miliarderzy, czy nawet, nie wiem, klasa średnia, którzy mają, powiedzmy, nie wiem, dziesiątki czy setki tysięcy odłożone, tak? No. No tak, także tak, taki jest mój komentarz. Yy, póki się nie zorganizujecie, a wiem, że się nie zorganizujecie, bo jesteście ciepłymi kluchami i jedynie osoby jaja miały, które żyły powiedzmy w latach osiemdziesiątych, siedemdziesiątych czy podczas wojny. Wasi ojcowie, dziadowie, pradziadowie, to oni mieli jaja. Wy nie macie jaj i wiem, że nie wyjdziecie na ulicę i nie będziecie manifestować, bo po prostu jesteście ciepłymi kluchami, nawet już gorszych słów tutaj nie będę używał. Po prostu się boicie. Ja się nie boję, ja wielokrotnie protestowałem i protestowałbym dalej, tylko że nie będę sam tego robił i robił z siebie głupka, naiwniaka, frajera, gdy wszyscy inni siedzą w domach, przed telefonami, przed komputerami, albo boją się, że jak pójdą protestować, to złapie ich policja, albo stracą pracę i tak dalej. No to o czym my tutaj mówimy? Także yy, czarne, yy, czarno to widzę, czarne chmury No. Ciepłe kluchy, boicie się protestować, wszystko wam wcisną. Każdy, każde prawo, łącznie z tym, co było yy, ze świrusem, noszenie, noszenie maseczek i tak dalej, wszystko wam wcisną, a wy i tak będziecie dalej żyć i to tolerować. Jedyne, co potraficie, to pisać komentarze na Facebooku, kłócić się. Codziennie są te awantury, codziennie setki tysięcy komentarzy na Facebooku pod różnymi postami yy, i na YouTubie, i gdzieś tam, nie wiem, na wirtualnej Polsce, czy na jakimś Onecie i, i innych tego typu portalach, tam w komentarzach na gazeta kropka p l, o tam jeszcze, o, i tylko tam się potraficie wyżyć, napisać jakiś taki komentarz, ale działać osobiście, czy zapisać się do jakiejś organizacji, czy założyć własną, czy po prostu protestować nie potraficie i po prostu też nawet y, trochę y, z Was tutaj w tym momencie troszeczkę się dziwię, że jesteście ta, takimi po prostu ta, takimi no, frajerami i dajecie się po prostu rządom. Wasi ojcowie i dziadowie byli lepsi, no, a wy jesteście słabi. No. Także tym chciałbym zakończyć. I tak wejdzie, tak jak mówię, podatek katastralny i podatek od samochodów i nic z tym nie zrobicie. Nie będzie protestów, zobaczycie. Będzie, tak jak oni wszystko wprowadzą, każde inne prawo, wy możecie tylko sobie w interneciku popisać. No, na razie.